Nagrywamy?
No oczywiście, że tak.
Dobra, 3, 4. Witam bardzo serdecznie, z tej strony Gokku.
Z tej strony Papaj?
Z tej strony Sygn.
Witam was serdecznie, zaczynamy naszego gameplaya z grą pod tytułem Cabal. Oczywiście jest to serwer prywatny, X-Gaming i mi się zdaje, że to jest jakiś zagraniczny, bo stronka trochę jest WS, nie wiem, co to jest za kraj. Pewnie kurwa Mongoł, pewnie
Na pewno tak
Pewnie kurwa Mongoły to są jebane.
Mongoły kurwa. No i oczywiście tak,
To wykształcone jak <laughs> nowy gust.
<laughs>
Mam łuk, kurwa.
ja tutaj z Papajem zaczynamy bić level, dochodzimy do party. A Jarka chyba, czekaj, party.
A Jarka wyruchamy w dupę, niech spierdala. Nie no, żartowałem.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, party. I dobra, i lecimy, chodźcie za mną, lecimy za mną.
Ty geju.
Podekspimy trochę nowicjusza Papaja.
Nie no, widzisz, a ja grałem kilka, kilka lat temu.
Właśnie. Ty Wojtek,
No.
wracając do tematu wyruchania. Penisa nawet nie masz.
<laughs> Dobra, wchodzimy tutaj do teleportu.
I walimy się w dupsko. Je.
Kurwa, aż taki zbereźny nie jestem. I teraz wchodzimy tutaj, Papaj, tutaj. Hero Quest jedynkę. Masz tutaj? O, tu.
Czekaj, czekaj, bo ona coś tu plęci, muszę. Czekaj.
Tutaj, gdzie stoimy. Hero Quest 1, teleport.
No.
No i klikamy na to. Pyk.
Czyli wchodzimy jeszcze mocno.
No, wchodzimy, wchodzimy. Wy będziecie stali, ja was będę expił. Czekaj, ta, nikt nie rusza.
Myślisz, rady nie mam?
Ale będzie gap. Dobra,
Zarzućmy tak zwane bufy.
bufy, tak, tak.
Każda postać ma różne.
No, każda ma postać różne, tylko ja nie mam nic, jak zwykle.
Oczywiście. No, zaczynasz, kolego, nie?
Niektóre postacie mają nawet bufy party, czyli łucznik. To jest taki bufer.
Chodźcie, przejdziemy tam dalej. Chodź ta, chodź ta.
Dlaczego ja nie mogę strzelać z łuku?
Bo nie masz strzałów.
Strzał nie kupiłeś.
Kurde.
<laughs>
Nie,
To nic mi...
Pany
żartuję, tu nie masz strzał. Nie masz jeszcze skilli.
nie ma.
95 level. Dawać siano, dziwki.
No, tutaj dobijemy do 150. Trzeciego mi się zdaje i będziemy lecili już na Hero Quest 1. Tutaj przedstawimy wam, jak szybko dobić pierwsze resy, nie?
No Wojtek, dobrze. Powiedz sobie szczerze, ten serwer to nie jest na czysty leveling, tu chodzi ogólnie o PvP, nie jednak.
No.
No tak, to jest serwer PvP. Tak.
Żeby rywalizować między sobą, między graczami.
No oczywiście, tak. O właśnie o to chodzi.
Główny sens tego serwera.
No.
No.
No i wspomniałem już o sprawie stronki. Na stronce można różne rzeczy kupić do postaci premiowane za woty, za serwer głosować.
Tak, jeśli uda mi się na frapsie ustawić, to pokażę co i jak, nagram filmik na przeglądarce, po prostu pokażę wam, jak co zrobić po prostu, żeby dostać
Odpowiedź.
ten cabal Cash za te woty i za cabal Cash zamienić za Hero Coins, za te tutaj co nam wypadają. I za te Hero Coins będzie można kupywać najlepsze itemki na serwerze, tak?
Ej, on mnie bije, daj mi dupy.
Tak, serwerki full.
No.
Kurde.
Itemki tam, sety,
Tak, pety.
tak, a tylko że pety, kostiumy, tak jak na przykład ja tu mam kostium, wszystko te kostiumy to wszystko to zmiany twarzy, zmiany włosów, to będzie wszystko za właśnie te kabalka, za te Hero Coins, za te kurwa woty, nie?
<laughs>
Tak się kurwa rozgadujesz, napierdalaj tu, nie levele.
<laughs> Kurwa, nie śmiej się. No a co ja kurwa robię, ty?
Bo ja stoję w jakiejś lawie, aż mi się...
Jak to się obija.
Ej, stoję w lawie, aż mi się kapcie kurwa palą, stary. Aż się wierci jebana, aż ją to boli.
Te kurwa, popierdalacze palestyńskie, jak z tego.
Bo <laughs> jak no popierdalacze palestyńskie, dokładnie.
<laughs> Haha, tak. Jeszcze trochę.
A jeszcze związane właśnie ogólnie z tym wszystkim, MMORPG, ogólne MMORPG. Może nagrajmy coś jeszcze z innego MMORPG.
Mi się, jeśli damy radę znaleźć jakiś serwer, który chodzi na siódemce i na wiście, to nagramy mu.
Mu! O.
Chłopaki, jeszcze tego materiału nie skończyliście nagrywać.
Ej, biją mnie, biją mnie!
Powiem ci tak, Jarek.
Oddaj im!
Trzeba po prostu...
O, opalam się w lawie, spadłem klatą do lawy.
<laughs> Po prostu, Jarek, powiem ci tak, trzeba widzów uświadamiać, co będzie następne, tak? Żeby wiedzieli, na co liczyć.
Papaj, to i tak ty nie wiesz, jak Wojtek fajnie na Jezusa leży.
<laughs> No akurat teraz to ja jestem największy kozak z was na tym serwerze.
Konspiracja. No dobra, bo trochę przymaniaczyłem.
Aj tam przymaniaczyłeś, kurwa.
O, bije, bije, a bije mnie, bije mnie.
No to stań, papaj, tam gdzieś z boku, żeby ci nie napierdalały.
Oczywiście.
Stoję w lawie, kręcę dupskiem, kurwa.
Oj, sorka.
Ej, gdzie tu się włącza, jak się tańczy, kurwa?
Ja.
Ciskasz Enter do pisania, ukośnik dance.
Ale nie, są też w menu. Tam wchodzisz na K, masz specjal.
A też menu. K, special i masz tam na samym dole takie, no, dancingi.
O, tak będzie szybciej.
Będziesz wywijał dupą jak Pamela Anderson.
No ale powiedzmy sobie szczerze, że są skille specjalne typu Battle Mode, które zmieniają broń i podnoszą statystyki.
Oczywiście.
A dlaczego nie chcę...
No ja oczywiście tutaj zaprezentuję jednego.
Stań blisko, gdzie jesteś?
Tutaj jestem.
To obydwoje zobaczymy w tym samym czasie.
Tylko chodź, ustań tak na wprost, żebym mógł kamerką cię chwycić. Tutaj.
To ty teraz ściągnąłeś kamerkę?
Tutaj, o. Dobra. 3, 4, zarzucamy, jedziesz.
No.
Gonią mnie. This is kurwa moja Sparta.
Chociaż najlepiej zarzuca battle mody oczywiście Blader, tutaj Sygn, Jarka.
Padam jak kukiełka.
No bo powiem ci, nie masz jeszcze dobrego EQ zrobionego, nie?
Bo jest ciężko się utrzymać. To są potwory dosyć, no, podrasowane.
Tutaj my musimy, tak, my ciebie musimy po prostu doelevelować tak z 5, 6 resów i dopiero będziesz sobie dawał sam radę tutaj, nie?
Po to jak speech.
Bo normalnie powinno się bić w tych zwykłych krainach, co są w Cabalu, czyli Ice, Green Zapir i tak dalej.
Tak, i nam zajmowało Port Lux, Mutant Forest, Underground. Nam...
Tak, te krainy, co teraz właśnie bijemy, to są do szybkiego levelingu, żeby osiągnąć max res, który niby jest tutaj setny czy 1000 res?
A RS-a się robi na stronce, nie?
Tak, za honor końcy.
Aha.
Lub końcy.
Lub WOP pointsy, vote points, za te wota, co będziesz robił na Cabal Cash.
Aha.
To Wojtek później pokaże materiale, jak to się robi.
Tak, wrzucę na swój profil na YouTubie oczywiście ten filmik. <coughs>
O, proszę, proszę, proszę. Fajeczki wychodzą, fajeczki.
Dobra. Kurwa. Się ma, to się jara.
O, stoję papciami, kur.
A, jeszcze jedno. Kurwa, sam jarasz, a do mnie się przyczepiasz, łapy.
<laughs> Se tylko właśnie paliłem, patrzyłem, jak mi ekspicie i sobie paliłem.
Ale że Wojtek...
Ja to jestem lepszy, ja to kurwa potrafię dwa w jednym.
No ja tak samo robię, nie?
<laughs> Trzy w jednym. Jedna rąka papieros, stopami naciskam klawiaturę, a rąsią drugą se trzepię.
<laughs> Fap, fap.
A pod pachą papier toaletowy.
A. Jak?
A pod pachą papier toaletowy.
Spierdalaj, kurwa.
On tak...
<laughs>
On tak o, kurwa, wiesz.
No ale Wojtek, nie od jednego słyszałem. Żulnik najlepszy papier.
No kurwa, ja pierdolę.
Ale wiesz,
Najtańszy i najlepszy, nie?
No.
on wali nogami, to i se potańczy i se przyjemność zrobi, nie?
<laughs> No jak? A wracają, dobra, koniec tych jebanych żartów.
Iście.
Wracają do Cabala. Jeśli nie będziecie mieli pieniędzy na skille, A będziecie chcieli na przykład zacząć grę z nami, zapraszam do nas. Napiszcie na przykład pod filmikiem na komentarzach, że chcecie grać.
Lub fanpage!
Tak, tak, po prostu my was weźmiemy do gildii, pomożemy wam rozkręcić waszą postać, damy wam pieniądze na skille.
Tak, dokładnie, PLN-y dostaniecie.
No.
Tak, tak.
Wojtek wszystko sponsoruje.
No. Ty, Jarek! Mam pomysła, ty, kurwa.
Tak, mów. No, o czym?
Może byśmy nagrali naszą rozgrywkę w Most Wanted dzisiaj.
A kolega posiada?
Mogę ściągnąć.
No, nie wiem właśnie.
Mogę ściągnąć, dla mnie to jest chwila, ja mam tych...
Bo mamy, Rafał, taki program, on się nazywa
Gameranger.
Gameranger, tak? Czy Game... Nie, Game Guard mi się
<laughs> Ty chciałeś powiedzieć
Game
popierdoliło, sorry.
PL... Ty Wojtek chciałeś powiedzieć PLN, nie?
Sorry, nie. No powiem ci, PL Land był zajebisty, kurwa.
No było, ale się skończył.
Ale był zajebisty. I będzie trzeba po prostu ustawiać jak najdłuższe wyścigi, Jarek. Żeby po prostu filmiki jakoś trwały, nie?
Ale jeśli chodzi, wracając do Cabala, no na tym serwerze się no za bardzo nie opłaca, ale można questy robić.
Ej, bije mnie.
Też idzie się trochę grosza dorobić. Ja na tym globalu robiłem bynajmniej.
No, jeśli nie macie...
Tam jakieś
No, ja powiem ci, na globalu miałem 155 level, jeśli mnie, kurwa, tak odpierdolili manianę ci, kurwa, GM-owie, czy jakim tam, kurwa, z tego Cabala Globala, że, kurwa, zresetowali hasła, a ja maila nie pamiętam, kurwa, do konta i spierdolili mi konto, jebaki pierdolone.
zyska.
A
Ogólnie twoja wina, że nie pamiętasz hasła e-mail, bo ja pamiętam e-maile, nie tak jakiś.
ja powiem ci tak, ja bym pamiętał hasło e-mail, jakbym znał login do maila i gdzie ten mail był zrobiony, to bym już miał konto, nie?
Ale jak można e-mail pamiętać, nie?
Ale jeśli, nie wiem, jakaś ochota mnie najdzie, to może będziemy zaczynać, kurwa, grać tam, nie? Dobra, chłopaki, ty, spierdalamy stąd, co?
Wiecie co?
No tylko...
Wotek, ja bym proponował pójść do jakiejś krainy i pokazać, kurde, ludziom, że ci co pierwszą styczność z kabalem będą mieli, jak wyglądają skille postaci.
No. To będzie, to po prostu teraz mamy gameplaya, nagrywamy, a jedynie wtedy się jakoś podzielę z papajem, to zrobimy po prostu poradniki, nie? Jarek, nie masz czasami Return Stone'ów, tych zwykłych?
Co?
Masz te Return Core, czy masz? Te Return Store.
Mam tylko tą premiowaną jedną, nie?
Aha, to ja muszę, czekaj, papa, ja zaraz do ciebie przyjdę. Muszę przynieść ci.
Dobra.
Bo stąd nie wyjdziesz bez tego, a ja po prostu zapomniałem, nie?
Aha.
Niech tam, podejdź tam do Jarka, Jarek ci po prostu da ten. Podekspi cię jeszcze trochę, nie?
Da się jeszcze?
No, zobacz ta, jakieś parę minut temu, nie wiem ile czasu minęło odkąd gramy, mam to w dupie. Nasz Papaj miał 80 level. A już chłopak nabił 127.
Przypakował szpinakiem.
No.
A ja pierdolił szpinaka i udaje koziaka. Ale mi się kurwa zrymowało. <laughs> Dobra. To tak. Kupiłem już. Wracam już do was. Dużo nubków widzę stoi tutaj w Desert Scream.
Kurwa.
Co się stało?
Ja chcę bić. Nie mogę! Mamo!
A w ogóle pany papaj posiadasz?
Co posiadam?
Pany.
Co?
To są takie kurcze buteleczki małe, ampułki, coś takiego. Masz, wyrzucę ci.
Aha, to jest MP.
No.
No, MP i HP.
Masz coś takiego?
No teraz mam.
Podnieś to.
A skille wykupiwałeś jakieś?
Nie, nic mi nie...
Podnieś to, podnieś to, Papaj. Return Stone. Dobra, dobra Jarek, to lecimy. Naciśnij Papaj MK, włącz mapę, nie?
No.
Zademonstrujcie teleport.
Desert Scream.
Ja.
Gdzie ty to masz?
Na mapce jest.
Ten drugi? Ten drugi teleport, czy ten w mieście?
Ten w mieście.
Niech będzie.
Gdzie ty masz to? Blood Ice mam, Desert Stream, które?
No to naciśnij na Desert Scream.
No i które?
Pokaż ludziom, co w sklepach jest dla potrzebujących.
I na mapce masz u góry taką strzałeczkę.
Po lewej stronie tą taką miasto, tak?
No, kliknij na nią i się przeteleportujesz.
No. Kliknąwszy już.
Wszyscy są?
Ja bynajmniej cię widzę, Wojtek.
Ja też was widzę.
Dobra, to lecimy do teleporta, chodź ta za mną.
Ty moje
Lecimy. Tylko tam Papaj będziesz padał co chwilę. Ale chociaż nabijemy ci pierwszego resa.
Ale jeszcze nie zróbmy resa, nie? Bo będzie, wiesz.
Tak, tak. Dobra, teraz wchodzimy tutaj do trójki.
Będzie
Hero Quest trójka.
Ja po prostu jak nabiję pierwszego resa, kończę filmik i następnego let's playa nagram po pierwszym resie.
Tak, ale to powiem ci, na razie zrobimy tylko jednego resa, obrobimy to, bo to trochę czasu zajmie. A i ten. I potem następny filmik, co będzie, to będzie mu.
No mu, ale z MMORPG oczywiście.
Tak, tak, tak.
Mówimy o MMORPG, bo jeżeli chodzi o następny filmik, to nie wiem, co <laughs> będzie, naprawdę nie wiem, co będzie, co widzowie będą chcieli, to nagram.
Tak, tak. Następny filmik z MMORPG, tak, tak, tak.
Tak, jakiś chodzi mu to klasyk niesamowity.
A można jeszcze zagrać w Silk Roada zawsze.
Duży sukces.
Tak, tak.
Jacek widział Silka, znaczy Jacek, co ja mówię, Wojtek widział Silk Roada i mówił, że fajny jest.
Można.
No.
Lineage'a to można nagrać.
No.
Lineage'a dwójkę, tylko Lineage dwójka trochę zajmie, za czym ściągniemy.
Ale też kurczę, nabite te, kurczę. Te wszystkie joby po Lineage'u. Żeby mieć te wszystkie.
No to trochę wkurwiające, no.
Żeby mieć te wszystkie buffy, nie? Te pasywy. O Boże.
Tak, tak, tak.
Chociażbym se pograł tego nowego Goddess of War.
Nie, tak mi Lineage mi nie przypaść, bardziej mi, jakby był jakiś zajebisty serwer Cabala, Privek, bym grał. Ale...
No ale trzeba też wspomnieć, że w przyszłym roku, może to jest niepewne, ale w przyszłym niby ma wyjść Cabal 2.
O, oczywiście, oczywiście.
A w silniczku CryEngine 3.
Ale jest, no, też sensem.
No. A z mojej strony możecie się spodziewać, że będę nagrywał, jak tylko wyjdzie, Let's Playa z Need for Speed Most Wanted dwójką lub Assassin's Creed 3.
No, ale w Assassina można grać multi, wiesz o tym.
To i to dość
Ale jeśli kupisz
No jeśli a ile kosztuje?
Czasami chyba
150 zł, jak nie więcej.
Mhm.
w dniu premiery może być drogiej. Trochę później stanieje.
No to jest prawda.
Znaczy ja bym ogólnie kupił sobie Assassina tego starszego, multi bym pograł, ale no trzeba mieć na to pieniądze, tak trzeba.
Ale mi się zdaje, że po prostu multi to nie pasuje do Assassina.
O.
No powiem ci, nie grasz typowym bohaterem, nie? To są jakieś takie do wyboru postaci, nie?
No.
No tak.
Coś tam widziałem. Ale sam powiedzmy sobie nie grałem. No bo to pieniążków szkoda.
Który tu można mieć najwyższy level?
170 max.
Aha.
O kurde, dedłem.
Już?
No jedynie Wojtek się trzyma, bo trochę przypakował, no.
No, bo powiem ci, Jarek, tak.
Co jest?
Ja mam bez tego seta najlepszego, co daje ponad 320 defa, nie?
No.
Mam tutaj 1873 defa, nie? Bez setu.
A, padłem.
Nie, w secie Mirithie. W secie Mirithie.
Aha. A to jest kurde niezłe.
Tak.
Bajer.
I ataku mam ponad 1470, nie?
Znowu leżę.
Bo w samego Dexa mam ponad 2000 punktów przypakowane.
Nieźle tu kurwa ważki G napierdalacie.
No. Trochę walą, jak nie
No. No jednak, kurde, tutaj już na tych... Tutaj idziemy expimy, no to tutaj już walą do cały czas napieprzają resy, tak?
z tych i dalszych niekoniecznie. Ale powiedzmy szczerze, w tych krainach to są krainy typowo war. Jak jest inny nacji, to może was zabić niestety.
No też prawda.
Więc trzeba trochę trzymać.
No tutaj akurat też mogą, jak wejdą, też możecie Prokon zabić.
Mówię o tym, Wojtek.
Ale zauważyłeś?
A akurat dzisiaj coś jest pusto, więc jest dobrze.
No, zauważyłeś, że gdy Papaj zakładał postać, dostał się od razu do kapeli?
Tak, bo to jest serwer prywatny, tu jest ustawione funkcjonalność tam chyba wsadzać się gdzie jest mniej. Kapeli chyba jest mniej na tym serwerze, mi się wydaje.
Mi się też... No, nie wnikam to, nie?
Czasami są taki, że komu dużo więcej. Na spot się nie mogę wbić, żeby pobić level.
Chyba.
One mają obszarówki.
Słucham?
Na obszarowo biją.
Tak, ale my też mamy skille obszarowe.
To jest tych lepszych, czy no, z tych najlepszych.
No już mamy najlepsze skille wykupione, tak więc mucimy ostro.
Ja nagram następnego let's playa, ale jak już będę miał skille i w ogóle nagram po prostu.
No ja mam na koncie 102 miliony, to ci setkę odpalę, nie?
Możemy jeszcze w tym filmiku pociągnąć, czy chcecie w następnym dawać odpowiedź.
Nie, raczej to będzie za długo trwało, za długo będziemy uploadować filmik, to tutaj skończymy już po prostu, nabiję mu 170 i zrobimy mu EQ.
No najwyżej pauzę.
Nie, wyłączymy, bo to się wyłącza, nie idzie spauzować frapsa.
No dobra, rozumiem.
Po prostu tak, nabijemy max levele 170 i od następnego już po prostu będzie ten.
O, oj.
O!
Wyszedł DT Blader.
Właśnie widzę, ale go zmucę.
Zrobi się gorąco. Myślisz, że go dasz radę?
Nawet.
Ile masz w ogóle resów, Wojtek?
20.
Uuu.
A ty ile masz resów, Jacek? Ile masz resów?
5.
Aha.
Ja tam długo nie biłem w ten serwer. Bo czasu też nie było.
O, już zdech.
Przyszedł znowu.
Ja powiem wam tak, że po prostu miałem jakoś czas
I chęci.
i chęci, no i jakoś, nie wiem, w 2-3 godzinki i się po prostu wbiło, nie?
I jak tak poszło? Dokładnie. Ja cię rozumiem, Wojtek.
Dobra, padł.
Coś chyba napierdziela.
Na razie widzę, że tutaj nie ma mocnych do mnie, nie? Na razie walę wszystkich na szota praktycznie. Chociaż walę na BM2, ale daję radę.
No mi się czasem zdarza zdednąć. No nie powiem.
No wiadomo tam, kurde, to trzeba trochę...
Bo potwory są tu mocne, nie dziwmy się. Nie?
No ta, one mają ponad tutaj...
To są to krainy, żeby tylko level trzaskać i tyle. I wyjść
Ta, a i potworki mają ponad... A i potworki mają ponad 100 tysięcy tego życia.
No co ty gadasz?
No są maksymalnie przypakowane, żeby expo było dobre.
No powiem ci...
To co chwilę tutaj pada tak.
Nie wiem. Jakieś pała. Powiem ci tak, papaj. Kurwa, chciałem powiedzieć pajac.
<laughs>
<laughs> Ten. Tutaj ja walę po ich tak średnio po 1000, 1200. Nieraz mi się zdarzy kryta walnąć im po 9000, nie?
Mhm.
A wiesz, a potworka jednego walę, nie wiem, 2 minuty, 3 minuty, to przecież to se policz. Średnio 5000 wal co 2 sekundy przez 2 minuty. To zobacz, ile życia im wyjebie.
No.
To są na maksa przypakowane potworki, bo to jest już po prostu taki typowo spot jak w mu.
No, wchodzisz na spota i ryjesz, nie?
Tak, tak. Dobra, muszę łyknąć się browarka, zdrówko.
Zrobię.
Oj, nie mów mi o browarku, na antybiotyku jestem jeszcze.
Na odwyku.
Kurde, przymusowym.
Ehe.
O Jezus, ciągle na moim serwerze Minecraft ciągle osoby grają. To jest zadziwiające naprawdę. Założyłem ledwie serwer i ciągle ktoś gra, nie?
Bo są ludzie, którzy lubią kwadratowe łby.
No. Dlatego jest dlatego nagrywam oczywiście odcinki tego, nie?
Powiem wam,
Minecrafta.
Jeśli się zgramy, to możemy nawet dzisiaj tak, nie wiem, coś podpierdalać w Minecrafcie we trójkę.
No, na moim serwerze.
Ale bardziej...
chłopaki,
Co się stało?
albo dziewczyny.
Gdzie? U mnie na serwie?
Szkoda, że nie reklamujemy.
Czego nie reklamujmy?
Że nie reklamujemy jakiegoś swojego serwera Cabala, wiesz, ktoś jeden nas założy i tyle.
No, za dużo kasy by było trzeba wyjebać w to.
No.
Czemu? Tylko trzeba pliki serwerowe ściągnąć.
Ale dedyka, kurwa, kupić?
Ja powiem ci, jak stawiałem serwer, mu żadnego dedyka nie kupowałem.
Bo na Hamachi stawiałeś.
Nie, nie zawsze. Pierwsze serwery nawet były bez Hamachi. A ci założyłem wtedy, gdy już router miałem przy serwerze.
No ja też nie założę, bo też mam router.
Ale Hamachi nie jest złe samo w sobie, bo ma dodatkowe zabezpieczenia. Chociaż i te zabezpieczenia idzie złamać.
No.
Taki dobry haker lub programik.
No też prawda.
Ej, mam
No.
Ale to zawsze jakieś
161.
No.
zabezpieczenie więcej, nie?
Jeszcze parę leveli będzie max levelek i na tym będziemy kończyć.
No. I po prostu się spotkamy przy następnym RS-ie.
Tak, tak, tak.
I ewentualnie pokażemy skilla.
No.
Lub ewentualnie walniemy jakieś duale.
Abduala też można walnąć. I piwko można walnąć.
No. I śluga można zajarać.
I wypici można zajebać.
Ci kurwa zajebie.
Ała, uderzył mnie.
No nie chcesz się tym piwem, no.
No kurwa, mam piwo, to mówię, że mam.
<laughs>
A jakie masz? No to patrz.
Reca.
Ty kurwa dziadu. Powodzić się w życiu, nie?
Kurwa, robi się to się ma. W kopialni miału, kurwa.
W kopalni miał.
Ty kurwa górnikiem zostaniesz?
Chuj wie. Na razie innej roboty nie mam, to się bierze co się mia, nie?
To się bierze w miale.
Ja ci kurwa... Kiedy masz urodziny, Wojtek?
Urodziny?
Miesiąc możesz podać, nie musisz dnia.
W lipcu.
Ja ci kupię nowy szpadel.
Spierdalaj.
Co mu kupisz?
Wstążką ci owinę nawet.
Szpadel chce mi kurwa kupić.
<laughs> Saperkę ci kupimy.
A potem Jarka kurwa zakopiemy, każemy mu kopać tą saperką.
No.
Będziesz...
Jak to jest twoja łopata, powiem, ty mi kop.
No ja ci ją udostępnię.
Chłopie, będziesz profesjonalny łopatolog.
Znaj moje dobre serce. Znaj moje dobre serce.
Poznaj moich Sparta.
Łopatolog.
<laughs> O kurwa.
Dobra, pożartowaliśmy sobie.
Ja... Strzepaliśmy się.
Mów o sobie.
No, a o kim mam mówić? Powiem wam, ciekawe czy ludzie będą to oglądać, bo to trochę za długo trwa, ty.
No, u mnie to jest monotonne akurat, nie? Tylko stoję, patrzę się.
<laughs> A ja biję i leżę. Kurwa.
No, a ja biję i stoi mi cały czas, no.
To ci stoi za...
A w telewizji leci Skarb Narodu.
A ja napierdalam tyłem. Na ręcznym.
A ja frytki ubieram.
Dobrze, to może skończymy teraz nagrywanko.
No.
I wtedy po prostu powrócimy już z full mocniejsi, lepsi, tak?
Mocniejsi, lepsi. Lepsi, doskonalsi.
No.
Nasz papa już wpierdoli cały szpinak.
<laughs> Ze serwera.
Tak, tak, tak.
Dostanie cały zestaw z Lidla.
No. No to dobra. To wtedy dziękujemy. Zapraszamy oczywiście do subskrypcji.
Do lajkowania.
Tak właśnie, Bóg zapłać.
Oczywiście do lajkowania. Jeszcze będę musiał papaja poprosić, bo za bardzo nie wiem, żeby mi założył na fejsie kurwa lajka.
I fanpage.
Oczywiście.
Yeah. Ale ma łuk dziadowski zajebisty w chuj.
Komentujcie, piszcie, w co byście chcieli grać.
Subskrybujcie.
Oczywiście, kurwa. Co byście chcieli zagrać z nami, albo co my mamy dla was zagrać, skomentować, zhejtować, chuj wie co tam będziecie chcieli.
I tak będziemy dalej nagrywać.
No kurwa, nie ma co robić, nie ma innego co robić, nie? No to można i nagrywać, nie?
No, więc dobra.
No.
Nawet nas to nie ruszy, że napiszecie, że nie chcecie z nami grać.
No.
Tak, albo nie chcecie nas widzieć, to oczywiście, a jak nie chcecie nas oglądać, to przyjedziemy, w pierdol dostaniecie i się skończy Dzień Dziecka.
Będziemy twardzi jak skała.
<laughs> Dobrze, to żegna się z wami Gokku.
No. Papaj.
I oczywiście Sygny, Sygny, Sygny.
Sygny, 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 sygny. Dobra, dzięki, na
Tak więc na
To z
razie.
razie.
angielskiego znaczy znak.